Nagrywamy.
Co? Co tak?
Siema! W tym odcinku wam zareklamujemy nas, naszego serwa.
Który jest zajebisty?
To jest, to jest, ja jestem Arcie sto czterdzieści dwa.
Ja Bartek raz dwa, trzy.
A to jest Mates tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko się nie odzywa, bo się boi. <laughs>
Jak zawsze.
Więc to zaczniemy od spawna. Znaczy wpiszę, jak wpiszecie spawn, to, to się respicie w wodzie. I, i trzeba nacisnąć guzik, żeby spaść na spawn. Tu są zasady.
Są admini akurat.
To znaczy admini. Zasady jeszcze się dopracuje.
Tak. Zasady są jeszcze dopracowane. Jest wiele warpów.
Gate. To chyba nie będzie działać na wszystkich graczy, ale jeszcze nie wiemy. Więc tak. No tu jest świnia. Co jakiś, co jakiś czas z niej wlatują gówna do tego.
Kubki. Tak.
No, tu jest fajny, to są fajne.
Tutaj jest yy, zarąbisty zombie.
Są skiny. <laughs> Wbity Manusz.
I tutaj jest mój skin.
I sam, robi, sam wszystkie robiłem.
Tak, bo ja nie umiem.
No nie.
Yy.
O, tam jest nasz zamek adminów. Tu są działki, ale po pierwsze jeszcze są warpy. Warp...
No tak, warp na przykład warp yy, działki.
Dys... Warp D S kotekę napisałeś.
No kurwa, patrz no.
To ja usunę.
Desko, dyskoteka. <laughs> Jak ty to napisałeś? Ja nie wiem.
Usunięty.
Nie.
To teraz musimy wpisać set.
Ej.
Warp działki są. I tu, no chodź na warp działki dali.
No.
Jest. Teraz warp na warp działki.
Tutaj będą jeszcze robione, ale aczkolwiek...
No już się będą robione, ale są na razie takie. Aha, i trzeba zgłosić na stronę, żeby ktoś chciał działkę.
No są.
Dobra, to teraz pójdziemy na warp dżungla. Warp dżungla.
Ej, mi nie działa.
Ja już jestem. No tutaj każdy sobie może wyjść i drze
Drzewa narąbać.
<laughs>
drzewa narąbać sobie każdy może. Dobrze, teraz pójdziemy na warp las. Las tutaj może też sobie drzewa rąbać, jak chcecie. Wszystko możecie tu robić. Znaczy tu możecie tylko drzewa rąbać.
O, no ale zakaz podpalania, bo jak się dowiem, nie, to giery z dupy powyrywam.
<laughs> Dobra, teraz pójdziemy na warp.
Warp kopalnia.
No właśnie.
O. Warp kopalnia. Tu też możecie rzeczy, bo tu nie ma.
Tylko że tutaj trzeba mieć naprawdę niezłego y, speeda, żeby przejść przez tą lawę. No to naprawdę.
No, trzeba uważać zresztą. To teraz pójdziemy na warp osada.
Bo jak...
No tu jest ten. Yy, no, wioska N P C-ów. Ale ten.
Y, mo można domek sobie kupić?
Przypominam, że tu jest skrzynka i pierwszy lepszy będzie miał itemy.
Może nie mów tego.
No już powiedziałem. Już nawet pokazałem skrzynki.
No.
To teraz pójdziemy na warp wieża. Ta czapista wieża, naprawdę mówię. Zobaczcie sobie sami, tylko zrobię. No, tu jest ta wieża akurat. Fajna. Jak tam się wejdzie na górę, to są widoki.
Ty wiesz, żeby zrobili przecież jakie ży...
Jestem.
No, dobra. O, tu jest mm, taki spawner świń, że jak wpadną, to wylatuje pieczone mięsko. Tutaj dodają, a mięsko sobie wlatuje do nich. I to teraz jeszcze zostało nam warp.
Nic.
Nie, no. Więc to by było na
No i czekaj, jest jeszcze, zrobię zaraz jeden warp.
warp zamek.
Nie, warbozomek, no.
Jeszcze zamek nie jest, bo nie ma wszystkich wież, ale to wszyściutko z...
Aha, i za, nie zapomnij, napisz moje gadu gadu tam, nie? Bo ja... I dziewczynki, pisaj do mnie.
<laughs> O, tutaj każdy sobie może muzyki posłuchać.
Gdzie? Warp dyskoteka, nie? I taka muzykę to ty, człowieku. D J-a mamy. Mates y, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, bo on ma taki pierdolony nick.
A ja mam taki hi, hi.
Ej.
Więc przysięgam, kto pierwszy wejdzie na serwer, dostanie nagrodę.
A ja taki. Tak. Trzy staki diamentu i VIPa.
Nie, trzy staki diamentów, stak żelaza, E Q, całe y, diamentowe, nie V I P a.
I VIPa. Jak nie VIPa?
Różne takie i jeszcze co tam miało być? Nie V I P, tylko czekaj, co to było? Aha, jedzenie. No więc wbijajcie na serwer, więc jak najszybciej, najszybciej wbijajcie.
No.
To już jest koniec naszego odcinka. Do zobaczenia.
Nara.